Miejsce nie jest dobre. Houston, mamy problem. Znowu coś przyhaczyłem, a jeszcze zaczęło padać. <clears throat> Mam nadzieję, że uda mi się to w jakiś sposób odbezpieczyć. No tu się dużo tego czepia, czyli trzeba przejść kawałek dalej. Poza tym pada na łeb. A jak pada na łeb, to nic przyjemnego z tego nie wychodzi. Leć, maleńki, leć. Zobaczymy jeszcze przez chwilę. No to jak Patryk mówi, że możemy rzucić, to znaczy, że musimy spróbować. On już tu prawie, że gotowy. Kalosze założył. Przygotowany do zajęć. Amunicja hukowa. I jeszcze kapsel jakiś. O, ciekawe miejsca. Te naboje to takie ciekawe trochę. Kurde, z jednego z nich coś wolę odrzucić na bok. Zobacz. No i cóż, idąc za przykładem wielkich tego świata, tym razem zakładamy na siebie linkę, żeby nam nie spadła. Jesteśmy w ogóle w zupełnie nowym miejscu. Taki most. No, Patryk już znalazł kapsel. I próbujemy pierwszy rzut pod mostem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że tutaj do wody dla odmiany wchodzić nie trzeba będzie. I że zaczepów nie będzie. Słyszycie, głośno jest, nie? No właśnie, głośno jest ze względu na to, że górą droga jest 3 idzie, a ja mam pierwszy zaczep. No i... O, udało się. Zostaje pytanie, czy był to kamień, czy co to innego było. Mam nadzieję, że więcej ich nie będzie. Trzeba po prostu uważać, żeby w tą stronę nie rzucać. Musimy potestować to miejsce tak naprawdę, bo nie mam zielonego pojęcia, co też może nas tutaj... Patryk, uważaj. Co też może nas tutaj czekać. W ogóle dzisiaj Patryk zauważył, że jego magnes przyciąga puszki aluminiowe. Ciekawe, bo mój tego nie robi. A jakbyś tak kawałek dalej poszedł, to było w ogóle bezpiecznie, wiesz?
Ale ja tak jeszcze byłem.
Czy ja mam iść dalej? Dobra, okej. No, co by było bezpiecznie, co byśmy... O, Patryk już coś znalazł. Na razie jeszcze na ziemi. No, takie rzuty tutaj. To w prawo, to w lewo. Wow, wow, wow. No ale jak na razie bez rezultatu. Jak coś się będzie działo, to wracam do Was.
I co? Wygląda na to, że <clears throat> miejsce nie jest dobre. Houston, mamy problem. Znowu coś przyhaczyłem, a jeszcze zaczęło padać. <clears throat> Mam nadzieję, że uda mi się to w jakiś sposób odbezpieczyć. Cholera. <clears throat> Znowu problem. Ach, dobra. Uff. Udało się, ale przy okazji puszkę znalazłem. Zobaczcie. Puszka. O. No to co? To będziemy sprzątać od razu. O kurczę, brzydka pogoda się zrobiła bardzo. No ale nic, to jesteśmy w okolicach mostu, czyli pod mostem się możemy skryć. A ja się przy okazji poparzyłem pokrzywami. No, przeżyjemy. Co to mogło być? Jakieś drobne pierdoły za każdym razem wychodzą. No ale powiem wam, niemiłe uczucie w momencie, kiedy coś wam się zaczyna czepiać do magnesu i nie wiecie, co to może być. No tu się dużo tego czepia, czyli trzeba przejść kawałek dalej. Poza tym pada na łeb. A jak pada na łeb, to nic przyjemnego z tego nie wychodzi. Przy okazji chciałbym przeprosić wszystkich tych, których oglądałem namiętnie, a teraz tego nie robię, po prostu czasu brakuje. Jak widzicie, to jest jedyny moment, kiedy mogę... O, za mocno pada. Kiedy mogę chwilę odpocząć. Zobaczcie, w jakich warunkach przychodzi nam czasami poławiać. No niestety, jak widać na załączonym obrazku, pada i to bardzo. I do tego jeszcze wieje. Myślałem, że pod mostem się schowamy. No ale okazuje się, że nie ma takiej możliwości. No i na dodatek, poza kilkoma jakimiś gwoździkami, pierdołami, no i wielkimi odgłosami z góry, bo jeżdżą tam samochody, to nic się nie dzieje. Nic nie udało się na razie ciekawego znaleźć. Leć, maleńki, leć. Zobaczymy jeszcze przez chwilę. Trzeba będzie spadać, bo Patryk się rozchoruje. No a ja też, szczerze powiedziawszy, nie lubię być jakiś specjalnie mokry. No szkoda, że się pogoda popsuła. Patryk już ucieka, już się spakował. No dobra, no to co, to w takim razie do zobaczenia. Dobra, w drodze powrotnej <clears throat> znaleźliśmy jeszcze jedno takie ładne miejsce, zobaczcie. Wygląda to naprawdę super. Przestało padać, no to co, nie zastanawiając się długo, pytam Patryka, co robimy? Patryk mówi, możemy rzucić. No to jak Patryk mówi, że możemy rzucić, to znaczy, że musimy spróbować. On już tu prawie, że gotowy, kalosze założył, przygotowany do zajęć.
No i będziemy próbowali potestować ten teren. Co prawda boję się trochę, że tutaj może być sporo kamieni. No ale zobaczymy. Na lekki i na ciężki magnes. Ważne, żeby zabawa była. No nieważne, czy coś znajdziemy, czy nie. Przy okazji po drodze gdzieś tam coś tam posprzątamy jeszcze. Piknie, no i jeszcze mi się troszkę lina zawiązała, ale już jest ok. Nauczyłem się wreszcie dbać o linkę. Dobra, pierwszy rzucik. Zanim wyciągniemy linkę, poprostujemy i lecimy z koksem. Ciekawy jestem, czy tutaj cokolwiek będzie. Takie zakole. No i miejsce, w którym prawdopodobnie wędkarze się pojawiają, a to są te kamienie, o których mówiłem. I właśnie ich się najbardziej boję. Już miałem mały zaczep. I tu też. No, czyli jednak zostały wrzucone do wody, ale nie są jakieś specjalnie duże, w związku z tym jest duże prawdopodobieństwo, że jednak za każdym razem będę w stanie je gdzieś tam odsłonić. Brzdęk! I poszło do wody. Ale lipa. No ale z drugiej strony cieszę się bardzo, że możemy sobie na świeżym powietrzu popróbować. Patryk znów ma problemy z linką. Zobaczcie. Jak zwykle, no właśnie, już wiemy o tym, że trzeba dbać o linkę. A tu dużo, dużo kamieni jest i widzę dużo zaczepów. Tam głębiej nie, ale tutaj właśnie przy brzeżku. No dobra, kilka rzutów i najwyżej do Was wrócę. <clears throat> No dobra, przyjechaliśmy w inne miejsce. Zobaczymy, co tutaj będzie. Na razie takie spokojniutkie, bliziutkie rzuty, żeby się zorientować w terenie. Co prawda nie ukrywam, że ja już tutaj byłem. Już tu łowiłem kiedyś. No ale nie ma miejsc, w które nie należałoby zawracać, przychodzić na nowo. Bo jest opcja, że coś tutaj jednak mimo wszystko jest. No i tak patrzę, że tym razem jakieś druciole wychodzą. To tak naprawdę jest drugi rzut i drugi raz druty. Nie wiem, skąd one się biorą, no ale się biorą. To tak sobie tutaj porzucamy. Krzyż zaczyna boleć. To znaczy, że żyje. <laughs> No. Taki żarcik sytuacyjny. Ale zawsze wychodziłem z założenia, że jeżeli wstaję rano i coś mnie boli, to znaczy, że żyję. To już jest ten wiek niestety. Nie ma 13-14 lat. Jest trochę więcej. Co my tu mamy? Patrzcie. Amunicja hukowa. I jeszcze kapsel jakiś. O, ciekawe miejsca. Te Te naboje to takie ciekawe trochę. Kurde, z jednego z nich coś wolę odrzucić na bok. Zobaczymy. Ale to była prawdopodobnie od startera, bo tutaj dosyć sporo pływa kajakarzy. W związku z tym, tylko dziwne miejsce. No zobaczymy. Niech sobie jeszcze kilka rzutów tutaj Tomek wykona. Co z tego będzie? Patryk, jestem kawałeczek dalej. Jak zwykle rozplątuję linkę. No, ciężko jest generalnie człowiekowi, który nie dba o jakość linki, wejść na łowisko i od razu kawałek i od razu rzucać. On ma takie zadanie na sam początek. Najpierw zrobić tak, żeby linka nie była poplątana, żeby mu to nie uciekło. No ale próbuję dzielnie, próbuję. No i tu chciałbym wam pokazać. Znowu ciekawa rzecz. Kolejny nabój. Co tam się wysypało? No i dodatkowo jeszcze <clears throat> trochę takich drutów. A Patryk mówi, że ma jakąś siatkę. Co to za siatka jest, Patryku? O, taką długą siatkę ma. To nie, to tą siatkę zostaw. Bo to jest siatka zabezpieczająca prawdopodobnie nabrzeże.
Tylko jak ja teraz mam wyruchamy.
Normalnie. Proszę cię bardzo.
Dziękuję bardzo.
No i udało się. Uratowaliśmy, ale te naboje mnie najbardziej ciekawią. Ha, ile ich tu może być? Ach. Chłopie, gdzie ty rzucasz? Mało po głowie nie dostałem. Patrykowi nie wyszedł rzut i przyleciał magnes niedaleko mnie. Mam nadzieję, że go nie potłukł. Te magnesy nie są jakoś specjalnie odporne. No i ciekawe, czy znowu będę miał <laughs> nabój <laughs> tych naboi. To o, puszkę mam. To jest już druga puszka z wodą. I na tym koniec. I trochę roślinek. No i co tu dużo gadać. Patryk naplątał jak zwykle i teraz nie może sobie z tym poradzić. No ale muszę wam powiedzieć, że o, taki temat znalazł, wyciągnął. Fajna sprawa. Będzie mógł sobie teraz na ryby pójść. Taka w miarę świeża i z takim ładnym haczykiem. I tu gdzieś był jeszcze jeden haczyk. Tylko coś mi się wydaje, że Patryk go gdzieś zgubił.
Mhm, oczywiście na mnie trzeba.
No tak, no na kogoś trzeba to <laughs> zwalić.
Oho!
No, ale generalnie
Jeszcze lepiej dlaczego?
gdzieś tu jest haczyk. Chyba go znalazłem.
Nie. No i 5 takich sztuk. Najciekawsze jest to, że to są tak naprawdę dwa kalibry, bo jedne są większe, drugie są mniejsze. Więcej nie udało nam się ich wyciągnąć. Teraz chyba będzie widać, o. No ale oczywiście nie zabieramy ich, zostaną zdeponowane na miejscu. Typowe pociski, naboje to są naboje hukowe, także niegroźne, nie trzeba tego zgłaszać. Po prostu je unieszkodliwimy, żeby nikt więcej ich nie używał. Do następnego.